Interere.
To ten wąs Bartek, opowiedz nam o tym.
Co jest?
Ale patrz,
W ogóle jaki
I ta postać ma wąsa.
jaki wąsik, ale patrz, jaki młody.
ten ma?
Bardziej ten do Bartka podobny, a ten do
Dziewiczy wąsik, ty.
A skater jaki kurde dziadek.
skatera.
<laughs>
Mieliście się zamienić tymi skinami. Skater jak zwykle spocony skinek, także wiesz.
Nie.
Co mam? Nie wiem. Mam swojego?
Skin do CSGO.
A, dobra. Mam swojego, no tak.
Dobra, otworzą nam te drzwi w końcu. Ja chcę łapać tych łapserdaków, no.
Bam, bam. Dokładnie.
Otwórzcie drzwi.
Trzeba ich złapać.
Otwórzcie wrota. Wrota piekielne.
Jest jakieś odliczanie w ogóle?
Powinno być. W teorii.
Jezus Maria, minuta 30 na otwarcie drzwi, ty.
No, więc teraz się otworzą.
To jest.
No, minuta 30 na ucieczkę.
O!
Ty, to jest duże w ogóle?
Ucieka tam! Z przodu! Widziałem, tam był. Jest tu.
A jest, no jest, jest.
Tak jest gdzieś. Jest, jest, jest.
Gonić go.
Jest przy nami.
Łapiemy go.
Ja z lewej biorę.
Co on robi? <laughs> Co on robi, ty?
Chciał się pobić. Gania. Ej, mamy drugiego gdzieś. Jest za nami.
On nas chce nożować, co jest?
Co jest?
Oni w ogóle rozumieją, co ta mapa jest?
Co jest?
Co jest?
Oni myślą pewnie, że oni mieli szukać, tak się wydaje.
Jest taka szansa.
Nie no, ty chyba jaja robisz, że oni myśleli, że oni mają szukać. Co ty gadasz?
Nie, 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 nie żartujcie sobie z nas.
Nie no, jaja by sobie zrobili. Nie no.
Minuta 30 mieli, nie, nie, nie.
100 HP i oni mają szukać?
To jest żart.
Co ty gadasz? Chłopie. A może po prostu nie mieli się gdzie ukryć.
Nie no, wygląda na dużo kryjówek.
Jest taka szansa.
No na pierwszy rzut oka.
Może nie takich...
Zależy jak duża jest ta... Nie, no przecież mogliby się gdzieś po prostu na drugim krańcu mapy schować i już by było.
Ej, to oni naprawdę mogli myśleć, nie?
Nie, no jak?
Ej, bo chyba oni też byli w busie, nie? Na początku.
Tak, no ale oni nie mieli żadnej
No.
Tak, tutaj przed nami jest ten bus.
blokady.
Nie wiem.
A oni blokady żadnej nie mieli. Ani nic.
Nie wiem, przyszedł i nas kosuje, nie? Nagle, co jest?
No i drugi też.
Będę chciał pomóc.
Dobra, w autobusie nie ma nikogo, jak coś. Dobra, gdzie tu się da wejść? Jakieś jojo.
O, dzień dobry.
Znalazłeś? To poczekaj, nie zabijaj go! Bartek, nie!
Kryjówkę mogliśmy.
Za późno.
Ajajaj.
Ups.
Nie, nie mają blokady, no.
Nie mają.
Okej, już.
To o co chodzi? No to okej, są po prostu
To głupio wyszło.
Dobra.
tuchedami. Dobra.
Lecimy, to my się teraz idziemy ukryć.
Głupio wyszło.
Ja dupia. Bartek, chodziło o to, żeśmy mogli sobie kryjówek znaleźć trochę.
Bo się... No jarałem się, no.
Tu nie ma takich jakby kryjówek, widzę,
No właśnie też mi się wydaje, bo nie, mi się wydaje, że...
że takich typowych, jak dla hide and seeka CS-owego nie ma takich kryjówek.
Tak. Tak, to takie casual kryjówki chyba będą.
No, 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 no.
Po prostu. A nie, no są, bo przecież ja w autobus wszedłem już, więc...
Na przez ścianę, tak?
Są, tak, przez drzwi jakby.
Tak jakby? A, okej.
O, jest też ten, do busa można wejść i wyjść exitem.
Jakieś są, ale jakie to już wiesz, inna sprawa.
Teleport znalazłem.
No ja też. W tym busie jest teleport.
To jest sklep.
Ja po dachach biegam, także git.
Ja znalazłem tego w...
Nie, no nie mów, że ty już na dachu jesteś, chłopie, którędy?
Chłopie, ja tu parkurem szedłem.
O! O! O!
Gdzie?
Gdzie jesteś?
Jakie dwa teleporty! Nie wiem jak, ja jestem na pierwszym piętrze w jakimś bloku.
Nie wiem, ja tu parkurem weszłem.
Chłopie. Ja wszedłem, ja tu teleportami wszedłem.
Szedłem, przepraszam. Dobra.
Czekaj, słuchaj, będę ich widział, jak będą wychodzić, debile.
Jest tu jeszcze coś więcej? Powiedz, kiedy wychodzą.
No.
Za 15 sekund.
A, dobra.
No to jestem w dupie. <laughs>
Bartek, wejdź nawet do autobusu, no nie wiem, cokolwiek.
A gdzie ty jesteś?
Bartek, chowaj się za drzwiami.
Widzisz mnie stąd może?
Ja widzę ich respa. Ja jestem na pierwszym piętrze w domku, w bloku jakimś.
A, okej, dobra.
Dobra, to schowam się tutaj.
Ty, dobre, tu jest dużo tego, widzę ich, tu są, idą, biegną, biegną już.
Wychodzą, widzę i biegną.
Ciekawe, czy mnie widzą.
Dobra. <laughs>
Rzucę im wabik na łeb.
No, na mapie powinni nas widzieć, nie?
Chciałem im flesza na mordę rzucić, nie?
Skoro my ich widzimy.
Ja im wabik rzuciłem.
<clears throat>
To jest, nie widzą mnie?
<laughs> Flesza im na mordę rzuciłem.
Miłe.
Dobra, też bez nadużywania.
No jednego rzuciłem.
No okej. Ty, czekaj, ktoś tutaj jest. Pode mną, chodzi sobie.
A, chodzi tam przy busie.
Skania.
Skania, WTS-a.
Okej, widzi mnie? Czemu mnie nikt nie widzi, że ja jestem na pierwszym piętrze tu kampię?
Ale chyba radar jest.
Ej, ale mam wrażenie, że oni mnie po prostu nie widzą.
A, nie sprawdziłem.
A Monia może tych nie ma.
Ej, nie mów, że tu można po prostu wejść sobie po jakichś schodkach. Bo są jakieś drzwi za mną.
Może nie ma.
Nie no, mam nadzieję, że po to są tu teleporty, żeby tu się nie dało wejść.
Oj, oj.
Normalnie.
Ktoś tu obok mnie biega, to jest...
Tak, koło mnie to samo.
Bo chłop ewidentnie jest w tym budynku, w którym ja siedzę na pierwszym piętrze.
No bo ty jesteś obok mnie, Bartek.
Nie wiem. Tutaj lewej.
To dlatego.
<laughs> W razie czego to będę krzyczał, że mnie atakują, nie?
O, widzę gdzie jest. Widzę, na ulicy jest chłop.
Nie no, oby nie no.
Na pasach jest, na pasach.
Ja tu teleportem się pojawiłem, no.
Koło mnie coś jest. Jeden koło mnie skacze.
Tam jakby wejść? Rzucam wabik.
<laughs> Chłop teraz nie wie, co się dzieje.
Ja użył. Rip.
Rip?
<clears throat>
Ojej.
Okej.
Patrz, jaką kempę mam. Musiałem tu wskoczyć.
Ty, czekaj, kto to jest?
Tam na respie?
A, jest Cibor. Widzi mnie chyba teraz, nie? Ty, czekaj, on chyba chce tu wskoczyć. Kurde, no nie, no ja mam nadzieję, że tylko nie przez te drzwi. Ja nie wskoczę na tej myszce tam. Proszę, nie róbcie mi tego. No słyszę go, jak tam biega.
Jak tam u ciebie to wygląda? Kurde, muszę zobaczyć później na odcinku.
No ja po prostu jestem jakby w budynku na pierwszym piętrze i wiesz, przez okno sobie lukam, w sensie wyszedłem na parapet.
A? A czyli tam jakby obok tego ich traka, nie?
Tak, tylko oni mają wejście na dół i ja teraz nie wiem, bo ja mam jakieś drzwi z tyłu, nie?
A, okej.
W pomieszczeniu. Ja nie wiem, czy oni mają klatkę schodową tam, po której mogą do mnie wejść, czy nie.
Ej, mi się wydaje, że oni mnie widzą na tej mapie.
Bo ja tu dwa teleporty musiałem zrobić, żeby się pojawić w tym park coś tam. No to parking w sensie jest.
Mi się wydaje, że oni mnie widzą tutaj, na tej mapie.
Nie. No też mi się wydawało, że mnie widzą, a...
No bo jakby tu zaczęli ten, tryhardować tutaj akurat w tym miejscu we dwóch, gdzie ja jestem.
Jeden jest tam, o, w tym momencie biegnie, tam.
Wiem, gdzie jest, bo go widzę na mapie.
Tam jest dwóch. W tym momencie, tak, tam jest dwóch.
Tam jest dwóch? A tu ja tu...
Bo jeden przybiegł, drugi odbiegał akuratnie, nie?
Okej, to chyba jeden se poszedł. A to jeden se poszedł stąd chyba.
No, tam są ewidentnie. A u mnie powinien być jakiś chłop.
Rzuć teraz jakiegoś decoya.
Ja już dwa rzuciłem, nie będę teraz rzucał na razie, no.
A, okej.
Decoye jeszcze możemy używać, wiesz, byle tak fleszy nie rzucać.
Mhm.
Decoy to jest dla nich podpowiedź w sumie, więc...
No.
Ja im dam jednego jeszcze decoya tu, ale... Może przyjdą do mnie.
To troszeczkę dalej mogłeś rzucić. <clears throat>
Czemu dalej? Bo chodzi o to, że do mnie przyszli, nie?
No tak, ale no wiesz.
A nie jak najdalej. Właśnie żaden z nich się tu nawet nie kręci.
Aj tam.
Na pasach mam.
W ogóle jakby mnie nie widzieli. Jakby wiesz, zobaczyli coś na radarze, ale mnie nie widzieli.
No.
Ciekawi mnie to, czy mnie po prostu tu może nie widać.
Nie tylko się na radarze wyświetlać i tyle, nie?
Jak coś tutaj ona to chce wskoczyć na ten daszek, nie?
Taki daszek. A ten, no widzę.
No tu widzisz, Bartek? Tu taki.
No widzę.
Jakieś okna są, może się uda tam wejść.
Ej, olali mnie.
Boję się do tych drzwi podchodzić, bo mam wrażenie, że tam jest jakiś exit teleportem, nie?
<laughs> Olali mnie. Już tu nikt nie biega obok mnie.
I... Ja dalej się zastanawiam, co oni odwalili w tamtej rundzie.
Dobra, są już. Ej, moja teoria mi się chyba sprawdza właśnie. Tak mi się wydaje.
Widzę, jeden tu biega. Że co?
No, że... <laughs> Nie wiem. Nie no, może nie, bo mieli od razu wyjście.
To niezła teoria.
To nie wiem, o co chodzi. W sumie. Nie no, od razu sobie ją poważyłem, nie w myślach teraz. To głupie jednak było.
<laughs> Fajna teoria,
<laughs> Teoria skatera.
Nie no.
no fajnie, fajnie, no ogólnie dobrze się z tobą rozmawia.
Najlepsza teoria.
Skater, no świetnie, świetnie, prawie taki mruczek jak zielony ostatnio.
Ech. Co ty mówisz?
<laughs> No ktoś obok mnie biega cały czas jeden.
Co, muszę bliżej mikrofon dać?
Mhm, pod spodem może być jeden.
Obiegają tam we dwóch w tym miejscu.
Ale gdzie oni tu biegają, to ja nie wiem.
Gdzie ja mam pingowanie? <laughs>
Gdzie nacisnęli?
Pod tobą jak? Pod tobą jest jeden.
Ta, jest pod tobą i drugi tam dobiega.
Jezus Maria, ta widzę.
Drugi tam do ciebie dobiega. Ty wychodzisz właśnie głową skądś?
Nie, no ja z okna wyszedłem.
Tam chyba widzę. Nie, nie widzę cię chyba. Nie,
Oni w ogóle na to nie zwracają uwagi chyba, mi się wydaje.
No właśnie, też mam takie wrażenie.
Na te wabiki, bez kitu.
No trzech jest. Jeden jest tu, drugi jest tu i trzeci jest tu.
Ej, oni mają na to wywalone po prostu i...
No nie wiem.
No.
Czekaj, rzucę tego flesza.
Weź koło niego może wrzuć, może to zrozumie. O!
<laughs> Może zrozumiem.
<laughs> O! Chyba zauważyli. Oj, chyba ta. Chyba cię widzą.
W końcu?
<laughs>
No tak, około Oho.
O!
Oho.
Zamieszanie teraz.
Oho.
Zamieszanie. Co się
Oho.
Ale byle tu nie dało się wejść przez klatkę schodową, to będzie gituwa.
dzieje? Ty, ja ci widzę, Hogaty.
Jak mnie widzisz?
Ja stąd ci widzę przecież. Jak ty...
I gdzie stoję według ciebie?
Na jakimś balkonie czy czymś?
No, ja jestem na parapecie.
No to ciebie widać stamtąd, oni się widzą, na pewno.
A! No to co?
O!
Ej! Palnął mnie na tym, na doskoku.
Doskoczył chłop, doskoczył.
Tak, no to już tam nie, nie stoję. <laughs> Stoję se tu, w takim razie.
Oni mają wywalone we mnie, <laughs> totalnie.
No bo teraz widzą Hogatego, nie?
Ja im tu decoya rzucam, a oni tam...
Także już niego próbują dorwać.
Kurde, bo ja... Nie, no dało radę tu przejść, uciekam.
Oho! Jednak da się.
Tak, jednak się da.
Dobra, dwóch cię goni.
O, fuck, faktycznie mnie gonią.
O, ucieczka. Mogę ci fleszę rzucić za nich. O
O.
Nie!
nie.
Nie trafiłem w drzwi!
Ajajaj.
O.
No to ja tutaj mam taką kampę skromną.
Dobra, czekaj, zobaczę sobie. A, bo po nich można, ty, tylko nie używajcie tego, żebyście na nich nie mieli kamery, nie?
Wiem.
Jak coś, bo można mieć na nich.
Mhm.
Z tego co widzę. A, ale tu gdzie się wchodzi?
Biegnie. Nieświadomy. Tu skacze się po dachach.
A,
<laughs>
Po dachach?
ty, to ja nie wiem, jeżeli oni mieli tam klatkę schodową, to oni mnie nie widzieli wcześniej w tym miejscu?
No.
No nie, skoro w ogóle olali totalnie twoje wabiki, także...
Czy o co chodzi? Tak, ja już na koniec, szczerze, ja na koniec myślałem, że już nie ma tej klatki, że oni tu nie wchodzą, nie? Tylko że próbują wskoczyć do mnie.
<laughs>
I się okazało, że była klatka, dlatego wiesz, jak ja byłem na początku w innym miejscu, nie?
A czy na początku próbowali, nie? Wyskoczyć.
Takim, żeby być przygotowanym na skok na inny parapet, tak później jak on już wszedł, to się okazało, że już byłem gdzieś indziej, więc...
Mhm. Tak.
No nieźle. Jo ci chrupia.
Czyżby? Czyżby?
Już wiedzą, gdzie jestem? Chwila.
Może w końcu?
Nie, chyba dalej olewali.
Nie, nie, dalej nie lecą w moją stronę.
Dalej olewają.
Tak, <laughs> dobra, nie no.
Co oni robią?
Patrzą się w kierunku tego
Może oni kryjówek teraz szukają po prostu.
Taka szansa. Patrzę na ich pierwszą rundę, to trochę powątpiłem.
Może właśnie w nich trzeba fleszami rzucać.
<laughs>
Ej, bez kitu może. Ej, halo, to nie jest flash.
Ktoś gdzieś obok ciebie przebiegł chyba, na radarze, tak widziałem.
Tata, no był przed sekundką coś koło niego.
A wychyl się z tego po prostu.
Pokaż im się może.
Co tu jest w ogóle? Okno czy jak?
Bardziej zastanawiam się, tam skoczyć.
Teraz wabik rzuć. Ale nie aż tak daleko może przed siebie.
Czekaj, chcę go trafić tym wabikiem.
To za tobą chyba i po twojej prawej chyba ktoś jest. Na mapie.
Nie, tak chyba mapka ten.
O, zauważyli.
Dobra, widzicie w końcu chyba.
Tak, już za posiłki.
Tak, już idą.
Już idą rekiny, kurczę.
Oni będą próbowali po prostu wskoczyć. Schowaj im się może do środka, ewentualnie jak masz jakieś, no masz wyjście stamtąd przecież.
Parapet, tak jak tam.
<laughs> Z drugiej strony wyjście.
Tak. Nawet jak wskoczą, to uciekniesz im.
Nie no, chyba raczej nie ogarną, mi się wydaje.
Też mi się wydaje, że nie ogarną.
Skoro oni mają z Hogatym problemy, także na tę krywkę to jest chyba już szczyt ich możliwości.
Chyba wskakuje.
<clears throat>
Dobra. TheSkater, czy TheSkater, czy mu się uda?
Oni już cię widzą, także wiesz, nie musisz rzucać wabików.
Znaczy w tym momencie go nie widzą, jest za oknem. Chłop zrzucony.
Ale no, wiedzą, gdzie jest. Zastanawiam się w ogóle jakim teleportem dostać. Tylko właśnie takim tym.
<laughs>
Parkurem.
Nie no, właśnie mnie ciekawiło, się okazało, że nie tylko teleport.
O! Dobra.
<laughs>
Gitara. Ja się nie zdziwię, jak za chwilę na nas trójka wejdzie, nie? O fuck.
O.
Może znaleźć jakąś kampę tutaj taką.
Koło, wydaje mi się, że koło naszego respa są.
A jak się tu dostałeś? Tutaj na górę?
Schodami jakimiś, wiesz?
Teleportem, ale ponoć jest klatka schodowa normalna.
No bez kitu, musiał być koło teleportu nasze.
Nie rzucają te flesze, co jest?
Co jest z tymi najdami?
No też się zastanawiam. Co jest?
Po drugiej stronie budynku jakby?
Jezus, ile tu jest teleportów, co jest? <laughs>
Po drugiej stronie, w tym budynku w sensie?
Ty, ale wszedłeś tam na końcu czy nie? Czemu tam w końcu nie wszedłeś?
Nie.
Bartek?
Tak jakoś. Głupio wyszło. <laughs> Już, już.
Bartek?
Teleport? Był?
Tak, był teleport na drugą stronę do budynku. Musicie znaleźć klatkę schodową, bo tam można wejść. Jeden niech kampi przed budynkiem jak coś.
To ja mogę kampić przed budynkiem.
Dobra, to ja szukam.
Mi się wydaje, że lepiej jakby Bartek kampił przed budynkiem, a ty żebyś skater szukał jednak, wiesz?
Dobra.
Wolę, myślę, że w ten sposób rozdzielimy zadanie.
Dzięki. Dzięki.
Ale jak tam się wchodzi, bo tam jeszcze nie byłem.
Bartek, nie ma co dziękować, ale... No, ale ja nie wiem, ja teleportem, ale oni weszli
No jest tam.
A no jest.
drzwiami normalnie.
No.
Także prawdopodobnie można normalnie klatką schodową.
Właśnie, gdzie ta klatka schodowa jest teraz?
Nie wiem, ale jakoś można. Na pewno masz u siebie teleport tam w tym. Do budynku naprzeciwko, nie? Oni znaleźli koniec końców przejście, także...
Nie widzę tu klatki schodowej żadnej.
Jakoś weszli, no. Przez drzwi dosłownie weszli.
No tak było. Widziałem.
Także coś musi być.
Ciekawe, czy tam jest
<laughs>
Było to pikanie w sumie wcześniej.
jeden, czy ile?
No.
Ilu ich tam jest?
Ty, tu są podziemia jakieś w ogóle, by the way. W podziemiach jestem.
Tam jest na pewno chociaż jeden.
Dobra, jestem u nich w pomieszczeniu.
Tak?
Bartek!
Jestem tam na dole, spokojnie.
Gdzie jest przeciwnik?
Po lewej stronie twojej, po... O, po...
Dawaj go.
Jestem pomieszczenie obok jeszcze, to czekaj, bo to jest inne pomieszczenie trochę.
No. Po twojej, no, tam, dokładnie.
Ile tych fleszy oni rzucają teraz? Co oni?
I tam jest ich więcej, ewidentnie.
Ty, ja nie dostanę się tędy.
A jak ci tam... Ja tam mogę wskoczyć.
Ewidentnie trzeba wejście.
Ja tam mogę wskoczyć bez problemu.
To go, próbuj.
W sumie ten teleport, który przed chwilą zrobiłem, to z niego chyba powinienem drugim teleportem się do nich udać. Tak mi się też wydaje. Że teleportu powinienem użyć po prostu i byłoby najłatwiej. Teraz nie wiem, skąd wszedłem. O, tam gdzie ty, skater, jesteś w budynku, wydaje mi się, że tam jest teleport do nich.
Jezus Maria.
Wiesz?
Jesteś pewien, że tam się do nich nie da przeskoczyć?
Nie wiem, jest ta zawadza, ale wiem, że jest teleport do nich na pewno, nie? Bo ja wcześniej teleportowałem się do nich.
Dobra.
Próbuj, skater, może ty, bez kitu.
A, faktycznie zawadza tu to.
Tylko ja nie pamiętam, gdzie był ten teleport i
Albo rzuć mu flesza, a
Ale...
teleportowałem się.
może głowę dostanie, od razu zginie.
Na budce telefonicznej chyba.
Kurde.
Nie da.
Widzieliście gdzieś budkę telefoniczną?
Nie widziałem, ale...
Nie chyba.
A to ty nie wiesz, jak tam wejść, Hogaty?
Miałem wrażenie, że budką...
Czy co?
No ja się tam teleportowałem dwa razy, w sensie dwa teleporty użyłem wcześniej, żeby tam wejść.
Aha.
Dwóch teleportów nawet. To jest duża mapka ogólnie, nie?
<sighs>
Jest dużo, dużo miejsc, w których można sobie siedzieć.
Oj, nie, chyba nie dasz rady. Może po drzewie jakby. Drzewo ma teksturkę, spróbuj. Od drzewa się odbije.
No to jak nażywany najdów to może.
Jezu, ile teleportów. Dobra, widzę budkę telefoniczną.
<laughs> Kurde. No to jak używamy dużo najdów.
Korzystam z jednego teleportu.
Na pewno. Ja to w razie czego na niego czekam.
Jak używamy dużo najdów, to cyk trzy szyszki do środka.
Czekaj, bo to tu jestem, dobra. Ja nie mam tam, dobra, to ja tam nie byłem w sumie, gdzie oni są, nie?
W sumie tak trochę kusi, nie? Trochę kusi. No byłeś po chyba...
Jakbyś mnie podsadził.
Tak, no byłem tam, gdzie skater teraz.
<laughs>
Mhm.
O Jezus, ale mnie denerwuje to miejsce.
Jak oni tam się znaleźli? No jakiś
Tam jest na pewno jeden, ale reszta może być gdzie indziej, jakby nie było.
teleporcik. No oczywiście, że tak.
Nie, wiesz co, ja na mapie wcześniej widziałem, że to są minimum dwa te punkciki takie.
Ta jedna osoba tu bejtuje, mam wrażenie.
Mhm.
Chyba dwa widziałem tutaj punkciki.
Dobra, skater, idź poszukać na innych tych po prostu w tym momencie, wiesz? Bartek, ty też idź się rusz.
Dobra.
Coś się zrobi na pewno. Trzeba znaleźć po prostu teleport, no i tyle. To jest mapa typu teleport.
To jest jakaś budka telefoniczna. Jest telefon widzę.
Tak, i byłem w niej już. Bartek, nie korzystaj z niej.
A. Dobra.
Siemano. Siema Dragon.
Okej.
Nice.
Gdzie on był na twojej kampie?
Pajacu. Ta, tutaj był gdzieś. Nie na mojej, ale gdzieś tutaj był.
No.
Nie wiem, co on robił właściwie. Bejtował. Chyba mu się znudziło życie.
Dobra, czy to są jakieś teleporty?
Coś, bo nie wiem, w co tutaj ten. Dobra, tu jest wyjście. No trzeba teleport znaleźć, na 100% jakiś teleporcik.
O, to te drzwi nie działają już, okej. Tu jest budka telefoniczna.
Dobro, jakiś teleport.
No na bank.
Jezus Maria, ile teleportów.
No i z budki telefonicznej masz teleport do pomieszczenia, z pomieszczenia masz teleport do tego drugiego pomieszczenia.
Tak, jestem tu. No, full biało. Ała.
No i tych fleszy rzucają.
To koło ciebie może być jakiś teleport. Koło ciebie coś może być. Jest kolejna budka telefoniczna koło mnie.
To spróbuj się nią dostać, jeżeli to jest kolejna, nie ta
To jest
Dostałem.
sama.
tak.
<laughs>
Nie, tylko że osobny jakby budynek mam. Teraz nie wiem, gdzie jest wyjście z niego. A jest. O, dzień dobry.
Dobra, po drabinie. A, tu jest gdzieś to, gdzie skater chyba kogoś zabił.
Oni ci mogą uciec jak coś.
Chyba twojego mi się wydaje, że znalazłem. Teleporta. To obraz jakiś.
Jakiś teleporcik na pewno, nie?
Jakaś szafka. Kurka.
Kusi tym nade'em tak rzucić mu.
No, gość tam.
Tak trochę.
<laughs>
<laughs> Się prosi o to.
Rzucają ty, dobra, rzucają tyle fleszy, to cyk, trzy szyszeczki do środka.
Prosi trochę, prosi się chłop.
<laughs> Ej, rzucam mu pod... Joja, jojka. Pa.
O Jezu.
O Jezu, odbił się do mnie. <laughs>
<laughs>
A kto to w ogóle jest? Tibor, dobra.
Cibor, no.
Ciekawi mnie w sumie, jaki teleporcik on ogarnął tam.
Tam jest ich więcej, tam jest dwóch, bo flash poleciał właśnie.
Ej, mieli pojedynczo, jak dwóch na jednej kampie?
No to trochę.
To jest.
Ej, Bartek? Wiesz, jak się robi run boosty?
To w sumie wcześniej też rzucali tak.
Wiem, o co ci chodzi, wiem, o co ci chodzi.
Tak?
Jakby się ładnie ten, nie?
A my się możemy w ogóle ten?
Tam jest ich dwóch, to...
Wyprostować.
Daj tutaj na kontener, chodź.
Dawaj, próbuj.
Wejdź i w tamtą stronę. O nie, nie. Nie da
A,
Gdzie oni
się boostować.
tam.
buścika mieli?
A próbuj ten sposób może tutaj.
Nie da się boostować.
No nie da się, bo się przenika chyba, nie?
Nie da się?
Tak.
No i to jest najgorsze. Trzeba znaleźć teleport, bo inaczej nie wejdziesz. Trzeba klikać wszystko dosłownie.
No.
Praktycznie.
Oni gdzieś tutaj na samym początku jakby...
A, drabina, która nie działa, no tak, typowo.
Trudno powiedzieć, bo rzucili milion wabików i fleszy na początek, także
No.
trudno stwierdzić, czy coś było klikane. Tam się można jakoś dostać, tam też jest jakiś teleport, tylko
Nie, nie działa, nie działa.
teleporty trzeba ogarnąć.
Ty, Kater, a jakby tak... Nie, nie da się, nieważne. Nieważne, nic nie mówiłem.
Ok. <laughs> Zawsze na ostatnie parę sekund można mu rzucić dwa najdy, nie? I zginie. <laughs> Chociaż jeden.
No.
Podpal go tym. W sensie jednego mamy.
No tak, ale tego jednego z kampy, bo tam jest dwóch na pewno.
Tak. A, no to można tam mołotowa rzucić, jeżeli się spalił ten co jest w środku.
A tam jest właśnie dużo miejsca, mam wrażenie.
Jeżeli ich jest dwóch konkretnie.
A to trzy mołotowe zawsze można rzucić w jednym momencie.
W sumie.
<laughs> Co tu jest w ogóle?
Jakby nie było.
Jakieś takie?
Czekaj.
Pyk, pyk. Tu da radę wskoczyć jakoś.
Okej.
Chuj wie. Wygląda, jakby dało radę. Jezu, ja na tej myszce nie mogę grać w tę grę komputerową. O, gdzie oni ten... Pytanie brzmi, czy właśnie ich jest tam dwóch w ogóle, nie? Też, bo...
Dwóch jest, bo widziałem flash, jak wylatuje ze środka. Po prostu, ze środka, no. Nie przez...
Pobite gary.
No ja też tak widziałem wcześniej.
Jest dwóch! I właśnie wyskoczyło dwóch, tutaj jest.
A, no to pobite gary, kurde.
<laughs> No jest dwóch, dokładnie tak.
Nie no, leży dwóch, do kampy wchodzić, co jest?
Jeden spadł, jeden spadł, jeden spadł, jeden spadł.
Padł, dawaj go.
Go, dawaj go. Pięknie.
Dawaj.
Nice.
I drugiego najdzikiem.
Łe!
Weź mu tam mołotowa rzuć.
<laughs> Dawaj Nejda, Bartek.
Gdzie on jest?
<laughs> Tu jest, tu jest, tu jest.
Ups. <laughs>
O, Jezusku.
Nikt nie trafił.
Oj! To są blokady.
Podpaliliśmy wszystko.
Blokady.
Ale...
Dawaj mu tam Nejda, Bartek. Do środka.
Kosztuje się.
Poszedł.
Bartek, nie wierzę.
No nie trafiłem!
Dobra, ostatnia szansa.
<laughs> Odbił się. Odbił się.
Ostatnia nadzieja na pokonanie ludzkości. Ciekawe, jakie tam wejście było w ogóle?
Jeszcze jest szansa, że padnie może na dół.
Może tu, może tu coś?
Spadnij. Spadnij. Dobra, raz wygrali, raz my.
<laughs> No, udało się, udało im się. Dobra, to chyba tyle.